Jeśli spotkacie takich dwóch sympatycznych panów, co będą dawać wam 1000 złotych, nie zastanawiajcie się ani minuty, bo mi to za dużo czasu zajęło.
Jednego tylko. Kurde, zimno. Siema, jestem Marek. Dzisiaj wpadłem na bardzo fajny pomysł, który na pewno wam się spodoba, ponieważ zamierzam kilku osobom dać 1000 zł na zakupy. Zresztą po to znajdujemy się pod tym sklep. Nie wiem, czy to jest prestiżowy sklep, czy mało prestiżowy. W to nie wnikam, ale zamierzam tutaj wyhaczyć kilka osób i dać tym kilku osobom po 1000 zł, żeby zrobili zakupy na czas. Każdy będzie miał 3 minuty, żeby zrobić zakupy i zmieścić się w kwocie 1000 zł. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować mój kanał. Tutaj jest czerwony przycisk, taki sam czerwony przycisk, kliknijcie tam na dole. No i co? Was zapraszam do oglądania.
Idziemy szukać ludzi, tak?
Nie, sami się znajdą. Cepie. Dzień dobry, Marek się nazywam. Właśnie nagrywamy film, w którym dajemy 1000 zł na zakupy. 3 minuty musiałby pan zrobić zakupy do 1000 zł. Jest pan chętny, żeby wziąć udział w takiej akcji? Nagrywam na YouTube'a, ja prowadzę kanał Lord Krurzwil.
Okej. Okej.
Dostaje pan ode mnie teraz 1000 zł w gotówce. 3, 4, 5, 9, 10. Jest 1000 zł. Zaraz weźmiemy koszyk. Bez koszyka to robimy.
Bez koszyka.
Okej, to w takim razie wchodzimy do sklepu, bierze pan rzeczy za 1000 zł, co pan chce i ma pan na to 3 minuty, ja włączam stoper, czas się kończy i idziemy do kasy, sprawdzamy, za ile rzeczy pan wziął.
Szybki temat. Jasne. Jasne.
To co, to wchodzimy do sklepu.
To zapraszam.
Dobra.
Dobra, jesteśmy właśnie na środku sklepu, w idealnym miejscu, żeby po prostu się gdzieś rozejść. Ma pan jakieś plany?
No myślę, że może jakieś rzeczy dla dziecka.
W zasadzie to tutaj mamy stoisko z zabawkami. Będzie pan miał na to 3 minuty, możemy zaczynać?
Czas start.
Dobra, to zaczynamy, czas start. Poszło? O, takie dwie rzeczy, no to już będzie. 300. 370, a ja dopiero 20 sekund. 30 sekund minęło. O, czyli już na grubo lecimy. A dopiero 40 sekund minęło.
Musimy dopiero to może na spokojnie.
No w sumie ma pan jeszcze dużo czasu, jakby na to nie patrzeć. Kamerzysta dobrze nagrywaj, żeby później nie wyszło, że coś tam się nie nagra. Mamy minutę 10.
Nie ma tu konsoli?
Konsoli, to znaczy jakiej konsoli pan szuka?
PlayStation.
PlayStation, tutaj są gry. Pan chce całą konsolę, czy tylko gry jakieś?
O! I mamy temat z głowy.
I co?
I mamy równy 1000.
Czyli kończymy teraz w tym momencie?
Kończymy.
Minuta 38, 1000 wydany i zabawki zostawione. Nie sądziłem, że załatwimy to jedną rzeczą, ale dobra decyzja w sumie, telewizor. To co, w takim razie idziemy do kasy. Czy pan już sobie sam poradzi?
Poradzę sobie.
No dobra, no to super.
Wielkie dzięki.
Dzięki za film.
Podobało się?
Jak najbardziej.
Dobra, to...
Takie akcje ta przyjemność po mojej stronie. Fajnie.
Dobra.
Dobra, dziękujemy.
Dziękuję. Wielkie dzięki.
Dobra, weź może ta pani będzie dobra.
Co? Chciałaby pani może, żeby zasponsorować pani zakupy? Daję pani 1000 zł i ma pani 3 minuty, żeby jak najwięcej rzeczy władować do koszyka.
Ale serio?
Nagrywamy film. Mam tutaj do wydania 1000 zł na jedną osobę.
Jak mi pan pomoże z tym koszykiem, to możemy zrobić tą akcję. To może inne.
Są jakieś inne? Dobra, ten działa. To sytuacja wygląda tak, że dostaje pani ode mnie 1000 zł.
Mhm.
Teraz daję 1000 zł i może pani za to zrobić zakupy, a my to po prostu chcielibyśmy sobie nagrać.
Okej.
I zaczniemy liczyć czas w sklepie i jak mówię stop, skończą się 3 minuty, kończymy, idziemy do kasy, sprawdzamy, ile wyszło.
Dobra? Aha, no dobra, dobra.
No to co, to idziemy w takim razie do sklepu.
Okej. Możemy spróbować.
No to widzimy się już w sklepie. Znajdujemy się na środku sklepu, w idealnym miejscu, aby dostać się do wielu różnych alejek. I co? Możemy zaczynać, tutaj mam stoper.
Tak.
Ma pani 3 minuty.
Myślę, że mam strategię. <laughs> Będę działać.
To znaczy działy dziecięce, tak?
Myślę, że chyba najszybciej.
To w sumie jesteśmy bardzo blisko.
Aktualny temat.
Zaczynamy stąd. 3 minuty, czas start. No to dla bardzo małego dziecka.
Takiego malutkiego.
Kilka sztuk sobie pani weźmie. One mają jakieś rozmiary, te
Marek, ty nie...
Tak, właśnie.
pampersy. To są dobre?
Myślę, że tak.
Już jest 250, jeszcze 750.
To nie jest takie łatwe.
Domyślam się. Zwłaszcza jak goni nasz czas. Coś stąd? Może? Chusteczki.
Tak, tak.
Tutaj za kolejną stówkę. Nie no, w sumie nie musi się pani spieszyć, bo dopiero 52 sekundy minęły.
O, ale jestem spowolniona.
Są płyny do mycia.
To strasznie tego dużo idzie.
Do płukania. Coś to mogę pomóc z wózkiem. W sumie. Fotelik nawet. Spokojnie, minuta 30.
Może lepiej nie ryzykować, że...
Wiem, ile już jest?
Ja przestałem liczyć. O, ubranka też mogą się przydać.
O nie, to będzie najgorsze.
Szkoda, że nie markowa, ale trudno. Minuta 50. Nie no, tutaj coś jak na pewno będzie. 2 minuty 10 sekund. 20. To nawet nie wiem, co jest.
Coś super. Tak szaleć, przeszaleć.
10, 8, 7, 6, 5.
Dobra, i koniec czasu w takim razie. 3 minuty.
Chyba się wyrobiła.
To co?
Nie wiem, czy nie przekroczyliśmy tego 1000 zł. Bo ile ten fotelik kosztował?
150?
150?
Nie, chyba nie, Marek.
Mamy jeszcze pampersy?
Możemy iść do kasy, najwyżej coś się odejmie.
Bo ja daję tylko 1000 zł, resztę, no niestety będzie musiała pani dopłacić.
To możemy zrobić tak, że będziemy po prostu kasować, jak będzie stop, to po prostu resztę koszyka zostawię.
A, czyli chce pani wziąć rzeczy równo?
Tak.
Właśnie w sumie nie wiem, czy większość z tych rzeczy będzie pani potrzebna kiedykolwiek.
A ci się wydaje...
Widziałem, jak pani to wszystko brała, także pójdziemy do kasy i to, co wykroczy poza 1000, po prostu odłożymy.
Dobra. Dokładnie.
Najlepsze rozwiązanie.
Dobra.
No to widzimy się przy kasie.
Okej.
Mamy już 1000? To się zmieści? No, zmieściło się, to chyba będzie ostatnia rzecz. Mamy tyle rzeczy, trochę odłożyliśmy, no ale 1000 jest.
Reszta zostaje, tak?
Tak, zostawilibyśmy.
Tutaj mamy rzeczy za 1000 zł. Ja panią zostawiam z koszykiem. Bardzo dziękuję za udział w filmie.
Bardzo dziękuję.
Do widzenia.
Powiem szczerze, że nie wierzyłam, ale dziękuję.
Okej, to życzę miłego dnia, do widzenia.
<laughs> Dziękuję.
W sumie taka rozbieżność między zakupami, bo poprzedni pan wziął przecież tylko telewizor, a tutaj mamy masę rzeczy, także okej to wyszło. Proszę kamerzysta, dawaj, dawaj, dawaj. Przepraszam panią, chciałbym pani zaproponować taką akcję. Dałbym pani 1000 zł i musi pani zrobić zakupy w 3 minuty.
Jak 1000 zł?
No 1000, no tak po prostu, bo robimy taki program na YouTube'a.
Za co 1000 zł?
Tutaj jest operator kamery, kamerzysta tak zwany. Daje pani 1000 zł, bierzemy koszyk albo bez koszyka, wchodzimy do sklepu, włączam stoper, 3 minuty, tyle ile pani napakuje, tyle pani napakuje, z tym, że nie może pani przekroczyć tego 1000. Robimy takie coś?
No robimy, chociaż ja nie jestem przygotowana, <laughs> szczerze mówiąc. To mnie pan...
No właśnie o to chodzi, żeby był taki malutki stresik, bo wie pani, jednak 3 minuty.
To zawału nie dostanę serca, jakby co, to <laughs> będziecie mnie reanimować.
O, oby nie. To co? To bierzemy koszyk, idziemy do sklepu i zaczynamy.
Ale nie jest to jakaś taka sytuacja.
Nie, nie, no.
1000 zł dla pani?
No, powinnam policzyć, nie?
Zapłaci pani tym za zakupy? Jak chce, to pani liczy.
Nie, no wierzę, że jest to 1000 zł.
No, to nawet widać.
No i co? I mamy iść do sklepu?
Biorę teraz koszyk, idziemy do sklepu, włączam stoper, 3 minuty i lecimy. Co pani weźmie?
A te 3 minuty to się liczy od którego momentu?
Od środka tam znajdziemy jakąś alejkę najlepszą do rozpoczęcia.
No dobra.
To masz monetę jakoś, żeby wziąć koszyk?
To co po koszyk? No chyba będę mieć, czekaj.
Dobra. Dobra, jesteśmy właśnie na środku sklepu, mam tutaj stoper, włączam go, jest pani gotowa? 1000 zł w 3 minuty i to co, zaczynamy?
Zaczynamy.
Czas start, to proszę. Co by pani chciała? Tutaj mamy dział dziecięcy.
Chciałabym, ale nie bardzo wiem.
Po prawej jest jedzenie samo.
O nie, po jedzenie to przyjdę sobie jutro.
Na lewo mamy elektronikę.
O, telewizora nie potrzebuję. <laughs> Bo mam. Zaraz.
Dopiero 30 sekund minęło.
To może ekspres do kawy.
Ekspres do kawy? Na kapsułki, na ziarna, sypana.
Bo kapsułki to trzeba dokupywać, czy nie później?
Tak, tak.
To może tego Krupsa
Ten?
No to weź pani.
Dobra. To bierzemy.
339. A to nie jest ta? O ta, to nie to, to.
Tego jednak.
Dobra, musimy lecieć, nie? Dalej, no czas, czas.
A kolor jaki tam jest?
Minuta 10 sekund.
A można jeszcze kolor sobie wybrać? Bo ja bym wolała biały, ale biały nie, to już jest wybrany.
Dobra, biały bierzemy. Biały?
No wolałabym biały.
Ile czasu, Marek?
Minuta 20 minęła.
Już minęła?
Tak.
O kurczę. No dobra, to bierzemy ten czarny. Nie ma co.
To bierzemy czarny.
Dobra.
Minuta 30. Radziłbym pani gdzieś tutaj stąd wybierać, niewiele czasu zostało.
Ja bym tutaj sugerował, nie? Może mikrofalę jakąś.
A
Blendery są, sokowirówki, do mieszania jakieś bajery.
zaraz, bo to może bajery. A,
Może byle co po prostu.
nie no, byle co nie, no to ma mi służyć. Jeśli taka okazja, tak? No chyba, że zabierzecie z powrotem <laughs> i powiecie, że nie wydałam to
2 minuty, także...
temu.
Dobra. Idziemy dalej.
Oho, ho, ho, może tu stąd jeszcze coś, może mikrofalę?
A dobra, o właśnie. To mikrofale, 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 nieduża, żeby była.
Tak pójdziemy.
Dobra.
I nie, ale nie.
Bierzmy to.
To? Nie. A jak ona się nazywa?
No kurczę, muszę pani pomóc, bo czas nas goni.
Demu. A która? Ile jest?
Jeszcze 30 sekund.
Tylko?
3:20.
Nie, no niemożliwe.
Dobra, wieszaki wezmę pani.
O, wieszaki tak, przydadzą się, przydadzą się. I może jakiś taki o, z tymi. O, ile jeszcze zostało?
8, 7.
8? Dwie poduszki.
Dobra. I mamy koniec. 3 minuty. I co, zadowolona jest pani z tego wszystkiego?
Bardzo.
No było ciężko na końcu, bo przez minutę, ponad minutę wybierała pani ekspres. No ale pomogliśmy trochę, no i myślę, że tysiak wyszedł. Nie patrzyłem szczerze na cenę, ale to co, pójdziemy do kasy?
Oj, pić mi się chce.
To weźmiemy jeszcze coś do picia oprócz tego wszystkiego. No, to co? Idziemy do kasy, sprawdzimy, ile wyszło. Nie będziemy przecież latać po sklepie i sprawdzać ceny. Ja wezmę może.
Czyli tak, jak coś, jak przekroczyłam kwotę, to co?
No to wtedy odkładamy albo pani dopłaca.
To może pani wyciągnąć.
Aha, albo ja dopłacam, tak?
Także wyszło nam 870 zł.
Okay.
Także skończyliśmy już zakupy, podobało się.
No bardzo.
870 zł pani wydała.
Ja w ogóle nie mam szczęścia ani do wygranych gier w gry losowe, ani...
To nie była taka wygrana, to po prostu była propozycja z naszej strony.
A tu przychodzę i taka propozycja. No jestem strasznie zaskoczona i szczerze mówiąc sama sobie nie wierzę, że to są moje zakupy, na które nie wydałam ani złotówki.
Dobra.
<laughs> Także jestem bardzo zadowolona.
Podwieźć pani gdzieś te rzeczy, bo może kamerzysta podwieźć ewentualnie.
To znaczy, no i no z chęcią, nie, no to jak da rady podwieźć, to jeszcze z chęcią to skorzystam, bo tak naprawdę to ja przyszłam po parę drobiazgów na zakupy, a nie na takie.
Czy taksówką? Dobra, to... Okej, no to podwieziemy pani to do domu za chwilę i co? Ten film kończymy już, nie?
Mhm, kończymy, Marku. To co, pożegnaj się z widzami.
No to... To by było na tyle w tym filmie. Jeżeli chcecie też otrzymać ode mnie pieniądze, to Subskrybujcie kanał i bądźcie ludźmi. Zobaczcie poprzednie filmy.
Namawiam serdecznie. Jeśli spotkacie takich dwóch sympatycznych panów, co będą dawać wam 1000 złotych, nie zastanawiajcie się ani minuty, bo mi to za dużo czasu zajęło.
Jednego tylko. To poprzednie filmy oraz subskrypcja. Do zobaczenia.